Cześć, siemano. Stoję swoją furką. Słuchajcie, szło kilku poszukiwaczy. Widziałem na plażę. Ale z racji tego, że mnie troszkę nóżka w kolanku boli tutaj, to ubiorę się w piankę, albo nie w piankę, ubiorę się w ten serdaczek z Decathlonu i pójdę sobie do wody. Tam na głębsze partie to ludzie tak nie będą na mnie patrzeć. Myślę, że to dobry pomysł, bo ludzi kąpało się naprawdę dzisiaj i wczoraj multum. Zobaczymy, zobaczycie razem ze mną, co uda się znaleźć. Tak ja się prezentuję. Tak się prezentuje miejsce, gdzie będę łaził. Później zachodu nie będzie, bo chmury. Może nawet popadać. Też się ludzie kąpią. O. Słuchajcie, kamera na łeb i idę. A na plaży ludzi pierwszy fancik z morza, 20 groszy. Słuchajcie, taki. Generalnie trochę się kasztani, ale nic na żelazo. Nie jest za głęboko. I to taki drugi sygnał dopiero monetkowy. To jest chyba na wierzchu leży. Generalnie, tylko ja nie umiem tak podjąć, jak na wierzchu leży. I to jest problem mój. Sitem nie mogę trafić nigdy. Nie podjęte. Czy się poddać? Czy jak? Spróbuję z tego dołka trochę wybrać.
No i to jest typowo w dołku. Włączę się chyba jak wykopię. Nie słychać tego. Ej. Hej. <laughs> Obrączka. To jest obrączka. Jakaś punca jest, słuchajcie. Jest ta graficzna. Jest graficzna punca. To nie powiem wam, jakie to jest. Ale żadnych grawerów nie ma. Z imieniem i nazwiskiem. Także chyba zostaje u mnie. Chyba nie oddamy. A ktoś z tego tłumu tam ją pewnie zgubił. Zobaczymy. Jak ktoś będzie się pytał o obrączkę, to będę oddawał. A jak nie, to nie. Już druga z Łeby obrączka. <laughs> No, szukamy dalej. Słuchajcie, następny fajny sygnał. Też niezbyt głęboko chyba. Czwarty w sumie, bo przed chwilą wpadło 5 groszy. Też nie głęboko. Trójeczkę pokazuję, ale z dźwięku nie słychać tego, żeby było głęboko. Próbujemy od drugiej strony. Z tą obrączką pomogło. O, coś nie mogę.
Słuchajcie, włączę się jak to kopnę. Teoretycznie kopnięte, bo nic tam już nie ma. A to dwuja, patrzcie. Tyle zachodu dwuja. Ale to dobrze. Jedziemy dalej. Zobaczcie, jaki ładny zachód słońca. Za stateczkiem. Pięknie. Jak zajdzie słoneczko, to już będzie się robić ciemno. Generalnie nic już pewnie nie znajdę. Ale co pochodzone, to pochodzone. Troszkę kaski wpadnie. Zawsze. Akurat tam stanęli mi w kadrze teraz, fajnie. Ale to nie są dzieci, także mogę je wystawiać na YouTube'a. Mogę ich wystawić na YouTube'a, o. Ładnie, ładnie. Lecimy dalej. To jeszcze na szczęście wpadł. 2015. Nie wiem, czy to widać, ale jest zetka. Hihi. Słuchajcie, w wodzie to tam wpadła ta obrączka. Kilka drobnych, nie wszystko nagrywałem. Ale zrobię podsumowanie potem, a teraz jeszcze idę, słuchajcie, sobie na plażę podreptać, bo Ania chodzi, ja nie pójdę spać teraz, też pójdę pochodzić. I mamy dwójeczkę. Do kieszonki. Torba mokra. I złotóweczka pada. O, już mamy 3 zeta. Ktoś poznaje ten sygnał? <laughs> Zobaczcie, jak sobie leży. No ja. Sygnał 15 i mamy token. Żeton. Jest jakaś... Nie, jest tylko token, żeton. Dobra. Trudno. Idziemy dalej. Znowu taka 54. Haha, dwójeczka leży sobie. Moja. Coś jeszcze? Wszystko. Tak trochę dziwnie biła, bym powiedział, ale... Słuchajcie, dwójeczka. Jeszcze trochę leży. Czerwona. Z takiego większego dołka.
Jeszcze sygnał jeden. Folijka. Nie biorę, bo nie mam torby. 37. Co to? Grosik? Czy piąteczka? <laughs> Piąteczka. No. Tak można zbierać. Teraz 50 groszy wpada. Ale idę teraz pod te budki. Idziemy na żywo. Słuchajcie. Tu nic. Chipstick. Też nic. Jeszcze babcia klozetowa. No ciekawe. Ostatnia szansa. Nic. Coś było to pozbierane. Niby na wierzchu powinno być. Jest, słuchajcie, zobaczcie. Rancik, <laughs> haha, moja dwójeczka. Pięknie. Coś jeszcze? Wszystko. Ale rzucimy sobie taką dwójeczkę. Akurat coś innego wyciągłem. Też coś innego. O. Zrobimy sobie taki test. Patrzcie, ta cewka nawet 61 pokazuje. Na dwóje. Dziwnie. Kurde, to te typowe od Minelaba mają dużo stabilniejsze ID. Może nie było trzeba przepłacać za tą cewkę Coilteka, a kupić sobie V8 od Xterry Elite. No ciekawe. Jak uda mi się od kogoś wyżydzić taką cewkę na testy, czy pasuje do Minelaba w ogóle, to będą test na kanale. O, taki sygnalik. <laughs> Oczywiście, że jest zetka.
Może jest więcej. Pewnie, że jest. 10 groszali. No tu już kapsel. Do drugiej kieszonki. Wsio. Idziemy dalej. 26. Złotówa. Jest coś jeszcze obok. Słuchajcie. Jakiś taki. To chyba świeci w nocy. Generalnie. Zobaczymy sobie. O. Trzeba złamać. Wiecie, jak świetlik na ryby. Wstrząsnąć. O. I o, świeci sobie. Cyk. Dobrze by było to gdzieś sobie tu wsadzić. O. Będę się świecił. Leży sobie. 50 groszy. I jeszcze se leży wuja. 2,50. Wsio. Wszystko. Co mamy? Piątunie mamy. 27. Zryweczka. No proszę. No za to teraz zetka jest. No. Imprezka, jak słyszycie. Jest imprezka. Czy nawet szukać z wykrywaczem nie trzeba. Leży na wierzchu. Piątunia. <laughs> Moja. <laughs> Piąteczka. Elegancko. 37 generalnie.
I co jest? Piątunia jest. Kolejna już z rzędu. Sprawdźmy sobie tu. Może coś wyjdzie ciekawego. Jeszcze taki sygnał do dwójeczkę i jest dwójeczka. I słuchajcie, idę teraz jeszcze tu do szopa zobaczyć. I do brzegu i spadam potem. Bo już się robi tak klawo na tej plaży. A chodzi mi, już ludzie się napili i za dużo zagadują, że tak powiem. I nie wszyscy zbyt miło. Także wiecie, czas spadać. Słuchajcie, jeszcze wam podsumowanko. Wam pokazuję, co znalazłem. Najpierw pokażę wam, co znalazłem w wodzie, bo ten odcineczek będzie łączony. Tyle kasiury, czyli powiedzmy 3,50 i obrączka. I wam tu gdzieś wkleję w którymś kącie, w tym albo w tym, jaki jest tam ten znaczek, bo GoPro to nie wychwyci tego. No tu jest. Wam wkleję teraz. Zważymy sobie od razu, ile to waży. No, powiedzmy 3,5 grama. A potem wieczorkiem na plaży, słuchajcie, to wpadło tak. Dwa takie tokeniki jakieś. Ten jest całkiem pusty. To jest jakiś token na te gry. W sumie groszalów i w sumie w bilonie 45 zł. 45 zł bez 10 groszy. O. No i taki świetliczek. I nie wiem właśnie, w sumie się teraz zastanawiam, czy ten świetliczek dawał sygnał, czy tam coś było po prostu, że sygnał dawało. <laughs> A ja nie wykopałem. No się tak zastanawiam właśnie. Ale teraz już nie sprawdzę. Także słuchajcie, to byłem z tą cewką małą Coilteka. I wam powiem, że na plażę, jeżeli chodzi o separację, to naprawdę robi robotę. Bo to jest mała cewka. Nie jest tak jak szóstka ta Minelaba, bo ta szóstka Minelaba, ona się w ogóle nie nadaje na plażę, ona jest zbyt mała. A ta już ma, kurczę, te 9 cali, te 10 cali, bo ona jest 10-calowa. I wiecie, w tym przedziale przemiatania No, jest wąska po prostu, a dłuższa i to robi robotę moim zdaniem. I wiadomo, ta szósteczka, ona będzie lepsza też w inny teren, a ta moja znowu będzie może gorsza wtedy. No, ciekawe. Ale jakbyście chcieli ją zakupić, to polecam sklep. Link macie w opisie. Na hasło mojego kanału 5 dyszek zniżki. Także śmiało kupować. Jak się podobało? Łapy w górę, komentarze, subskrypcje, dzwoneczki, pierdołeczki i lecimy dalej z tematem. Trzymajcie się, cześć.